Nasz wirtualny spacer zaczynamy w historycznym mieście Gdańsku, który w dawnych wiekach był jednym z największych i najbogatszych portów handlowych Europy. Z racji swego położenia w delcie Wisły oraz roli, jaką pełnił dawniej i dziś, stanowi ważne centrum kulturalne, gospodarcze i rekreacyjne, szczególnie dla mieszkańców terenów przyległych. Spacerując ulicami Starego Miasta oraz wzdłuż nabrzeża Motławy, można poczuć atmosferę dawnych czasów, a charakterystyczna zabudowa pozwala sobie wyobrazić bogactwo ówczesnych mieszkańców, kupców i mieszczan. Statki z wielu krajów wpływały do portu, zabierając głównie żywność, w zamian przywożąc egzotyczne przyprawy i inne luksusowe dobra. Handel odbywał się w porcie zabudowanym spichrzami po obu stronach nabrzeży Wisły i Motławy. Zdarzało się, że na redzie, na Zatoce Gdańskiej oraz wzdłuż rzek aż po obecną Zieloną Bramę czekało 400 żaglowców, szczególnie w okresie trwania jarmarku dominikańskiego. Kapitanat mieścił się w Zielonej Bramie, zamykającej od strony portu ulicę Długi Targ. Po jej obu stronach stały stragany, tutaj dobijano targów, a mieszkańcy z terenów przyległych sprzedawali swoje produkty. Dzisiaj wraz z ulicą Długą to najbardziej reprezentacyjna ulica miasta. Obecnie po Wiśle i Motławie do Zielonej Bramy kursują motorówki wycieczkowe, a miejsce dawnych żaglowców zajęły jachty z całej Europy wpływające do Mariny Gdańsk. To tutaj zbiegają się fragmenty dwóch różnych krain geograficznych: Żuław Gdańskich, stanowiących część Żuław Wiślanych, oraz Wyżyny Gdańskiej, która jest częścią Pojezierza Kaszubskiego. To położenie i historyczne powiązania gospodarcze i kulturalne terenów przyległych do miasta przyczyniły się do nazwy tego regionu. Trzy Krajobrazy Gdańskie.
Przekraczając bramę nizinną, znajdziemy się już na Żuławach Gdańskich. Przed nami roztacza się krajobraz na deltę Wisły, charakteryzujący się zupełnie płaskim terenem, urodzajną ziemią, która w dawnych wiekach, jak i dzisiaj, stanowi bogactwo tej krainy. Ciekawostką był fakt, że ziemię tę od wieków aż do II wojny światowej uprawiali osadnicy pochodzenia chłopskiego, posiadając i dzierżawiąc wielkie połacie tych urodzajnych gruntów. Średnio kilkadziesiąt, a nawet powyżej 100 hektarów. Zamożność chłopów żuławskich w dawnych wiekach była legendarna i unikalna w całej skali europejskiej. Swoje obfite plony oraz bydło i konie sprzedawali za pośrednictwem kupców gdańskich, a w czasie jarmarku dominikańskiego bezpośrednio na kotwiczące w porcie statki. O bogactwie tych ludzi świadczą istniejące do dziś, co prawda w niewielkiej liczbie, zabytki architektoniczne, niewątpliwie unikalne i charakterystyczne dla tego regionu domy podcieniowe. Przed sobą widzimy jeden z najlepiej utrzymanych na Żuławach Gdańskich ocalałych budynków mieszkalnych bogatego chłopa żuławskiego z początku XVIII wieku we wsi Trutnowy. Dom podcieniowy, łącznie z zabudowaniami gospodarczymi, stanowił samowystarczalną zagrodę wiejską. To duża budowla o charakterystycznej elewacji, jednym skrzydle oraz wysuniętym do ulicy podcieniu wspartym na ośmiu słupach z dekoracyjnymi mieczami tworzącymi rodzaj arkad. Ilość słupów podpierających świadczyła o statusie materialnym właściciela. W przeciwieństwie do ilości zabytków architektury mieszkalnej, zachowała się do dziś spora liczba obiektów sakralnych o budowie charakterystycznej dla gotyku żuławskiego. W większości posiadały one zegary na wieży wybijające godziny, a także wyposażone były w organy. Jednym z przykładów jest kościół w Krzywym Kole, w którym oprócz charakterystycznej dla Żuław architektury zachowało się autentyczne wnętrze z przełomu XVII i XVIII wieku. Jest to jednonawowa budowla z wieżą zwieńczoną dawniej drewnianym, a dzisiaj pokrytym blachą spiczastym hełmem.
Wewnątrz zachowały się bogato zdobione polichromią stalle, w których zasiadali bogaci gburowie w czasie nabożeństw. Na ścianach umieszczone są obrazy świętych, jak i dawnych, znaczących mieszkańców wsi. Całość tworzy unikalne, o niepowtarzalnej atmosferze wnętrze. Korzystając z uroków Żuław Gdańskich, przemieszczając się wzdłuż Motławy, docieramy do urokliwie położonego nad samą rzeką kościółka we Wróblewie. W dość surowym wnętrzu podziwiać można odrestaurowaną ambonę z XVII wieku oraz reprodukcję ołtarza z 1500 roku, którego oryginał znajduje się w Muzeum Narodowym w Gdańsku. Tuż obok kościoła mamy do dyspozycji infrastrukturę przygotowaną dla turysty, przystań kajakową, wiaty z ławami i stoły oraz siłownię zewnętrzną. Kończymy nasz spacer po Żuławach Gdańskich, zupełnie płaskich i przestrzennych, z unikalnymi zabytkami. Sielskość krajobrazu, daleki i szeroki widnokrąg, rosochate wierzby, rosnące wzdłuż dróg i kanałów odwadniających, pozwalają nam odetchnąć od zgiełku miasta i pędu codziennego życia. Tutaj autentycznie zwalnia czas. Przecinając autostradę A1, wtapiamy się w krajobraz zgoła inny. To Wyżyna Gdańska stanowiąca fragment Pojezierza Kaszubskiego z jego charakterystycznym leśnym krajobrazem, morenowymi pagórkami, dolinami rzek i polodowcowymi jeziorami. Wyżyna Gdańska pełniła w dawnych czasach, jak i obecnie, rolę przede wszystkim rekreacyjną dla mieszkańców miasta oraz terenu do inwestowania w posiadłości podmiejskie. Atrakcyjność tego obszaru tuż za granicami miasta przyciąga nie tylko gdańszczan, ale także turystów. Dzikie ostępy leśne, położone wśród lasów polodowcowe jeziora, wzgórza pokryte gęstym lasem są idealnym środowiskiem dla eksploracji. Niezwykle urokliwa jest enklawa przyrodnicza Lasu Otomińskiego, której sieć duktów leśnych sprzyja turystyce rowerowej i pieszej wśród wyjątkowych widoków. Nad Jeziorem Łapińskim i Kolbudzkim znajdują się pięknie zagospodarowane ośrodki wypoczynkowe. Dysponują one szeroką gamą sprzętu do rekreacji nad wodą, plażami i miejscami do kąpieli dla dzieci i dorosłych.
Szczególne miejsce zajmuje królowa rzek kaszubskich Radunia, która miejscami ma typowo górski charakter. Rzeka Radunia od średniowiecza dostarczała wodę kanałem do Wielkiego Młyna w Gdańsku, a po wybudowaniu na niej kilku elektrowni także energię elektryczną do Gdańska. Podróżując wzdłuż rzeki od Łapina do Pruszcza Gdańskiego, zobaczymy kilka do dziś działających elektrowni, unikalnych pod względem architektury i wyposażenia z przełomu XIX i XX wieku. Jednym z ważniejszych obiektów jest stara papiernia w Łapinie z drugiej połowy XIX wieku, położona w urokliwym miejscu nad Radunią. Rzekę wykorzystywano w procesie produkcji kartonu. Obecnie funkcjonuje jako muzeum i ośrodek wypoczynkowy z miejscami hotelowymi. Wyżyna Gdańska to nie tylko rekreacja, ale również historia. Uwagę przyciąga XIV-wieczna budowla sakralna w Pręgowie, jako jedyna na obszarze zbudowana z polnych kamieni. Dla miłośników historii i unikalnej sztuki dawnej we wnętrzu na ścianach kościoła można podziwiać średniowieczne, kolorowe freski obrazujące sceny biblijne. Wszystkich, których zafascynowały te trzy krajobrazy, zapraszamy na nasz portal 3krajobrazygdańskie.com, a do czynnego zwiedzania posłuży dedykowana aplikacja mobilna. Spróbuj, posmakuj, przeżyj.